W tym filmie powiem Wam o nowych zestawach infuzyjnych do pomp MyLife YpsoPump o nazwie Inset. Jest to bardzo ciekawa wiadomość dla osób, które korzystają z tej pompy insulinowej albo mają taki zamiar. Pokażę Wam, jak zakłada się te wkłucia i czym różnią się od zestawów Orbit Soft i Micro, które były dostępne do tej pory.
Zostaw łapkę w górę pod filmem i subskrybuj kanał Nie słodzę.
Cześć moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie słodzę. Jak możecie wiedzieć, od 2 lat korzystam z systemu zamkniętej pętli MyLife Loop, który oparty jest o pompę YpsoPump, system CGM Dexcom G6 oraz aplikację CamAPS FX. Do tej pory, korzystając z tej pompy, mieliśmy do wyboru dwa rodzaje zestawów infuzyjnych, czyli inaczej wkłuć: Orbit Micro i Orbit Soft. Te pierwsze mają stalową kaniulę, a do wyboru mamy długość 5,5 oraz 8,5 mm oraz dreny długości 45, 60 i 80 cm. Natomiast zestawy Orbit Soft posiadają miękkie teflonowe kaniule o długości 6 lub 9 mm, a dostępne dreny również mają długość 45, 60 i 80 cm. Obydwa rodzaje zestawów zakładamy za pomocą sertera wielokrotnego użytku, a także obydwa są obrotowe i mają dren w kolorze niebieskim. Nowe zestawy infuzyjne nazywają się Inset i zastąpią zestawy Orbit Soft, czyli te z miękką teflonową kaniulą. Wyglądają tak. Wyposażone są w jednorazowy aplikator zintegrowany z zestawem infuzyjnym oraz drenem, więc do ich zakładania nie potrzebujemy niczego więcej. Zestawy są dostępne z kaniulą długości 6 i 9 mm, a długości drenów, jakie mamy do wyboru, to 46, 60 i 80 cm. Zakładanie zestawu Inset. Teraz przejdźmy do zakładania zestawu Inset. W pierwszej kolejności powinniśmy wybrać miejsce założenia zestawu, przetrzeć je wacikiem nasączonym alkoholem i zostawić na chwilę do wyschnięcia. W dalszej kolejności powinniśmy zdjąć folię zabezpieczającą zestaw, pociągając za czerwoną taśmę. Zdejmujemy również sterylny plaster. Teraz ściskamy z dwóch stron dwoma palcami miejsca z wypustkami, a drugą dłonią zdejmujemy pokrywkę. Powinniśmy uważać, aby nie zagiąć igły, która znajduje się w zestawie. Teraz ostrożnie wyjmujemy koniec drenu, który, jak możecie zauważyć, znajduje się w małym wyżłobieniu. Powoli i ostrożnie odwijamy dren, ciągnąc go w górę, uważając, aby nie pociągnąć zbyt mocno.
Teraz powinniśmy połączyć dren ze zbiorniczkiem z insuliną. Najlepiej zrobić to, gdy zbiorniczek jest umieszczony w obudowie pompy. Łączymy go z drenem i przykręcamy w prawo do momentu, aż adapter zrówna się z obudową pompy. Teraz powinniśmy przejść do menu pompy do pozycji napełnij zestaw infuzyjny, a dalej napełnij dren. Ustawiamy odpowiednią ilość insuliny zgodną z długością naszego drenu. Dla drenu 46 cm jest to 10 jednostek, dla 60 cm 12 jednostek, a dla 80 cm 14 jednostek. Kiedy uruchomimy wypełnianie drenu, powinniśmy trzymać zestaw igłą skierowaną do dołu. Na jej końcu powinna pojawić się kropla insuliny. Teraz zdejmujemy ostrożnie papier samoprzylepny z plastra mocującego. Trzymając aplikator dwoma palcami w tym i w tym miejscu, chwytamy za ten element i naciągamy sprężynę, aż usłyszymy kliknięcie. Teraz ostrożnie zdejmujemy osłonkę igły, najpierw ją przekręcając, a następnie pociągając. Przed przyłożeniem aplikatora do skóry powinniśmy włożyć dren w jedno z dwóch wyżłobień z boku aplikatora. Teraz możemy przyłożyć aplikator do wybranego miejsca na skórze i wcisnąć jednocześnie dwa wgłębienia po obydwu stronach aplikatora. Powinniśmy delikatnie docisnąć środek aplikatora, żeby upewnić się, że zestaw infuzyjny będzie dobrze przylegał do skóry. Teraz chwytając za ten element ostrożnie usuwamy aplikator, a plaster wokół kaniuli pocieramy palcem, aby lepiej przylegał do skóry. Wracamy do pompy i przechodzimy do menu. Wybieramy opcję wypełniania kaniuli. Te o długości 6 mm napełniamy 1/10 jednostki, a te 9 mm 2/10 jednostki. Aby zabezpieczyć igłę w aplikatorze, bierzemy do ręki pokrywkę i nakładamy ją w ten sposób, aż usłyszymy kliknięcie. Dren możemy odłączać od ciała, ściskając końcówkę w ten sposób i ostrożnie odciągając. W pudełku z zestawami infuzyjnymi znajdziemy dwie zatyczki, których warto używać, kiedy na dłużej odłączamy dren od ciała. Porównanie zestawów infuzyjnych. Moi drodzy, na potrzeby tego filmu założyłem dwa zestawy infuzyjne, aby pokazać Wam różnicę między nimi. Widzicie teraz obydwa zestawy założone na skórze. Zestawy Inset zajmują zdecydowanie mniej miejsca i mają biały plaster mocujący. Natomiast zestawy Orbit mają plaster w bardziej cielistym kolorze, który trochę mniej rzuca się w oczy.
Kolejna różnica to przyleganie do ciała. W moim odczuciu wkłucia Inset są bardziej opływowe i trudniej je przypadkowo zahaczyć w porównaniu do zestawów Orbit. Różnica, i to dość duża, jest również między drenami. W zestawach Orbit mają one kolor niebieski i są luźniejsze niż białe dreny przy wkłuciach Inset. To jest dość znacząca różnica, ponieważ te nowe dreny same skręcają się jak taka sprężynka, co mi bardziej odpowiada. Przez to prawdopodobnie będę też używał dłuższych drenów niż do tej pory. Brak konieczności używania sertera też jest dla mnie zmianą na plus, podobnie jak to, że opakowania z zestawami zajmują teraz mniej miejsca. Prawdopodobnie docenię to, pakując wszystkie swoje cukrzycowe rzeczy na kolejny wyjazd. Po więcej informacji na temat nowych zestawów infuzyjnych Inset zapraszam Was na stronę mylife-diabetescare.com do zakładki produkty. Na dzisiaj, moi drodzy, to już będzie wszystko, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło, a ja, jak zawsze, życzę Wam dobrych cukrów i jak najwięcej czasu w zakresie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.